Cześć, w tym filmie pokażę, jak zainstalować menadżer pakietów PIP na Linuxie. Więc aby zainstalować menadżer pakietów PIP na Linuxie, po pierwsze trzeba wejść w terminal, więc wchodzimy w terminal. Terminal, klikamy Enter. I tak, najpierw należałoby się upewnić, czy w ogóle jest on zainstalowany. Można to zrobić przy pomocy komendy pip trzy minus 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 version. Jak widać, command pip trzy not found to oznacza, że po prostu nie jest zainstalowany, musimy go zainstalować. Ale zanim go zainstalujemy, bardzo ważną rzeczą jest, aby upewnić się, czy Python jest zainstalowany w naszym systemie, ponieważ jeśli Python nie jest zainstalowany w naszym systemie, po prostu to nam się nie zainstaluje i nie będzie nam to działać. Python powinien być zainstalowany domyślnie. Jeśli ktoś nie ma zainstalowanego Pythona, może e, sobie obejrzeć nasz inny odcinek, opisywałem tam dokładnie, jak to zrobić. W moim przypadku Python jest zainstalowany, więc możemy sobie przejść teraz do instalacji menadżera pakietów pip trzy. Jak to zrobić? Wpisujemy sudo apt, standardowo apt install i teraz tak, python trzy minus pip. Możemy dodać minus y. Minus y powoduje, że wszystko potwierdza się automatycznie podczas instalacji, dzięki temu jest to szybko, robi się to szybko i nie musimy niczego klikać, więc klikamy Enter. Musimy podać oczywiście nasze hasło i jak widać, nasza instalacja się rozpoczęła. Teraz trzeba tylko chwilę poczekać. I jak widać, wszystko zakończyło się poprawnie. Możemy teraz po raz kolejny sobie sprawdzić pip trzy minus minus version. Enter. Jak widać, pip trzy jest zainstalowany, wersja dwadzieścia cztery kropka zero. To by było wszystko w tym filmie. Jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zapraszam na kolejne odcinki.